Mam na imię Ewa i jestem psychologiem. Żyłam ustabilizowanym życiem, w miarę szczęśliwie. Systematycznie chodziłam na siłownię i na pływalnię. Zdrowo odżywiałam się, nie paliłam papierosów, nie piłam alkoholu. Żyłam w zdrowiu oraz w sprawności fizycznej i psychicznej. Owszem, wiedziałam, że niektórzy chorują i to nawet bardzo, na przykład na nowotwory. Miałam jednak głębokie przekonanie, że mnie to nie dotyczy. W końcu prowadziłam zdrowy styl życia. Strach budziło we mnie słowo rak. Wolałam więc o tym nie myśleć, nie, nie mówić. Póki co czułam się dobrze. Robiłam plany na długie, ekscytujące życie i nie wiedziałam, że to za chwilę się zmieni. Pewnego razu przydarzyła mi się zwykła infekcja. Rozmowa z lekarzem, badania, leczenie. Miałam szczęście, bo lekarz był bardzo dociekliwy. Wyraźnie jego wiedza, doświadczenie, intuicja pozwalały mu szukać dalej. Jedna z kolejnych wizyt u lekarza i słyszę z jego ust: to jest nowotwór. Chwilę zaskoczenia, zaprzeczania i niedowierzania. Wstrząs i poczucie zagrożenia zdrowia, życia, utraty dobrostanu i pytania, na które, na które nie było odpowiedzi. Dlaczego ja? Za co mnie to spotkało? Własne ciało stało się wrogiem, a w głowie szok i przerażenie.
Mimo wielu osób wokół czułam się bezdennie osamotniona. Bliscy reagują nie tak, jakbym to sobie oczekiwała. Miałam wrażenie, że tylko mnie dotknęła ta okropna choroba, że to nieodpowiedni moment, że bliscy mnie nie rozumieją, bo nie rozpaczają ze mną, tylko poszukują informacji, pomocy i organizują leczenie. Wydawało mi się to bezduszne z ich strony. Nie potrafiłam pracować, żyć wśród ludzi i co najważniejsze, byłam przekonana, że niedługo umrę. Stres powodował, że czułam się fatalnie. Miałam obniżony nastrój, owładnęły mną koszmarne emocje, byłam nadreaktywna emocjonalnie, wszystko mnie denerwowało. Pojawiły się też zmiany somatyczne. W moim przypadku to było nadciśnienie, podwyższone ciśnienie krwi oraz pogorszenie funkcji poznawczych. Miałam trudności z koncentracją uwagi, miałam dezorganizację myślenia, moje myśli skupiały się wyłącznie na chorobie i były to myśli wyłącznie tak czarne myśli. Zatem stres ujawnił się na trzech współzależnych poziomach. Na poziomie psychologicznym, czyli zły stan psychiczny, fizycznym i biologicznym, czyli nadciśnienie, podwyższone ciśnienie krwi, oraz społecznym. Miałam trudności w pracy zawodowej, trudności w funkcjonowaniu w rodzinie i w najbliższym otoczeniu. Choroba nowotworowa zawsze jest zasadniczą i niepomyślną zmianą w sytuacji życiowej człowieka. Z jednej strony sama diagnoza jest sytuacją krytyczną i traumatyczną, wywołującą stres w różnym nasileniu. A z drugiej strony występują również kryzysy w procesie leczenia, w procesie trwania choroby.
Takie jak na przykład wznowa, progresja, przerzuty, etap leczenia paliatywnego, inne komplikacje. Kryzysy emocjonalne, trudności w zarządzaniu emocjami, depresję, nerwowość oraz kryzysy wsparcia społecznego, na przykład kryzysy małżeńskie, rozwód, brak empatii ze strony najbliższego otoczenia. W naszym społeczeństwie funkcjonuje też wiele mitów na temat choroby nowotworowej. W związku z tym osoby chore na raka często wstydzą się swojej choroby, co również jest stresogenne.